Tam, gdzie przyszłość spotyka teraźniejszość, carporty Amiston definiują nowe standardy nowoczesnych miejskich przestrzeni. Chronią, ale przede wszystkim są stacjami energetycznymi nowej generacji. W naszych biurach projektowych rodzą się idee, które zmieniają miasta. Każdy projekt Amiston łączy w sobie innowacyjne technologie z dbałością o każdy detal. Zaawansowany park maszynowy, ale przede wszystkim doświadczenie i know-how naszych specjalistów to gwarancja szczytowej jakości. Od projektu do realizacji każdy etap produkcji jest przemyślany i wykonany z najwyższą precyzją. Carporty Amiston to dzieła inżynierii i zrównoważonej architektury miejskiej, które są jak innowacyjne huby energetyczne dla nowoczesnych przestrzeni, idealnie wpisujące się w estetykę Smart Cities. Funkcjonalne i piękne stacje energetyczne jutra to inżynieria dla Ziemi. Każdy carport Amiston to krok w stronę bardziej zrównoważonej przyszłości, wspieranej przez innowacje.